Zjebałem się, ale chuj. Naprawię to zaraz. Od razu go zdejmę, buraka. Burego. Już spierdalasz? Zestrasz się. Do wody. Na mycie, kurwa. Tu życie będzie, na banku, kurwa. O! O, żeż kurwa, zapomniałem o nich. O bazukarzu. Jeszcze jakiś bazukarz będzie, albo coś. O, tam coś jest, kurwa. Jakaś dziwka. Tu coś jeszcze jest, jakiś bazukarz czy coś, snajper, kurwa, nie pamiętam już. Ale tutaj zaraz dostanę pewnie heada. Headshot będzie. Coś mnie namierza, widzicie? To stąd chyba. Kurwa, albo... Nie pamiętam, skąd to było. Albo stąd coś. O, właśnie, kurwa. Tam jest coś. Ach, jebać, kurwa, tam. Pierdolić w dupsko. Bez wazelinki. Czekaj, nie ma tego? Pancerza? To lipa. Oj, cieniutko. Ten chyba ma. Ten to żołnierz lepszy, elitarny. Dobra, zjebać ich. Jebał ich pies. <clears throat> Dobra, teraz już wszystko jest oczyszczone, przeczyszczone i możemy jechać dalej, płynąć w sumie. Minigun. O, tego jeszcze chuja. Dobra, zdjęty. Coś tu strzela, ty, z moździerzy. Chyba. Kurwa, wasza mać. Nas nie dogonia! Następnie helikupa. O ty jebańcu, jak blisko. Dobra, chuj mu w dupę. To jednak dwóch było, jednego zgubiłem. <clears throat> Teraz dwóch rozjebałem, nie? O, znowu. Suki koty. Łódkę sobie pożyczę. Chyba się nie obrazicie. Amo, amo i tak dalej, więcej. Dobra, płyniemy tam, o, mało życia, ale też czego. Czekaj, powitaniem zrobimy.
Powinieneś być blisko nadajnika. Jeszcze tylko kawałek rzeką, dalej powinna być ścieżka. Bądź jednak ostrożny. Raczej nie możesz się tam tak po prostu przespacerować.
Chyba nie. Chyba nie mogę.
Znalazłem cię! Gdzie poszedłeś?
Kurwa. To nie było mądre z mojej strony.
Idę po ciebie.
Fajny samolot. Czy helikopter taki pseudo. Który nie ma okien, szyb, nie? O! Bolało? Co tu jeszcze jest? Już skurwiela widzę.
Kurwa, jebać ci w dupę tam. Ale zdjąć muszę chuja jednego. A tego. Jebany, wytrzymał. Pokaż mordę. Mordu pokaż. Krzywiajo swoją. Dobra. Tego się helikoptera nie da rozjebać prawdopodobnie. No, jest taki atrapa nie do zniszczenia. Czekaj, czekaj, czekaj. Tutaj już nie ma gdzie płynąć. O, ale żeś się wjebałem. Tu mam przejebane. O, jeszcze bazukasz. Chodu, chodu stąd. No zaraz. Zawrócę tylko. Kurwa, bazuka się, ja pierdolę. Czy to musi być tak pięknie? Zajebiście, kurwa. Wręcz zajebiście. Zaraz go zdejmę. Jak Bozia da, to go zdejmę, kurwa. Szybko, szybko. Dobra, zdjęty. Gdzie jesteś, bladzio? Blacha, mucha. Ty do mnie? Strzelasz? Ruchu połamiu. W pizdu. No, a już ile życia poszło. Myślałem, że tam da się płynąć jeszcze, zapomniałem już. Dobra, trudno się mówi. Zapis, checkpoint. No dawaj, checkpoint. No zrób to dla mnie, checkpointa daj. Proszę. Dawaj, kurwa, checkpointa. Ech, no. No, widzisz.
Crow jest dokładnie przed tobą. Sugerowałbym zlikwidowanie go, nim dotrze do nadajnika i wezwie posiłki. Ale to tylko moja opinia. Jeśli chcesz, by strzelało do ciebie więcej ludzi, to twoja sprawa.
No pewnie, no. Pewnie, że kurwa moja sprawa, nie twoja. Ale spróbuję przedostać się niezauważonie. Żeby mnie nikt nie zauważył. Co oczywiście będzie nie lada wyczynem. Czekaj, czekaj. Najpierw po cichu trzeba tych zdjąć. Chujów. O. Ilu ich jest w ogóle? Kurwa, pięciu?
Co tu się stało?
Trzech na pewno. Jeszcze jeden. Gdzieś w pobliżu. No, gdzie jesteś, czubie? Jesteś. Gówno jest.
Teraz trzeba się tylko rozejrzeć. Dokładnie. Czy nie ma żadnego więcej świrów nie ma, nie? O. Kurwa, coś mnie widzi. Ktoś mnie coś... Gdzieś mnie coś widzi. Coś tu jest, kurwa. Ale nie widzę gościa. O, żeż kurwa. O, to żeś się ujebałem. Pięknie. Snajper, kurwa. Zadychę. Tego Crowera, czy jak on tam, będzie ciężko zdjąć. Jebanie, co mocny. No, to są porządne jednostki. To są porządne już jednostki. Zaraz się zdejmę, kurwa. No stój, kurwa, zatrzymaj się, gościu. Ja cię chcę zdjąć. On, kurwa, czai w ogóle? Pokaż mordę, stój w miejscu. O, pięknie, kurwa. Się wreszcie zdjąłeś. Paki szybki, paki dynamiczny, kurwa. Chuj, nie ma amunicji już. I o to chodziło w sumie. Zaraz cię wypłoszę. Chuju, wypłoszę cię zaraz. Jebany. To jest słabe te pociski. Albo nie trafiam po prostu. Wsio! Jeszcze jeden gdzieś. Tylko jeszcze nie wiem gdzie, kurwa. Ale zaraz się dowiem. Tam. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Wsio, pozamiatane. Jeszcze gdzieś tutaj jest skurwiel daleko gdzieś.
Zgubiłem go.
Gdzieś tu, o. O. Zdjęty, zdjęty. Elegancko, kurwa.
Crow, odezwij się. Crow, co tam się dzieje do diabła? Zgłoś się, zgłoś się.
Więc to ty jesteś sławny doktor Krieger.
Kto to? Z kim rozmawiam?
Wkrótce się dowiesz.
<laughs> Dokładnie. Wkrótce się dowiesz. Gdzie on jest, kurwa? Gdzie on jest? Zjadłem jego ciało, czy co do chuja? Pa, elitarne jednostki z takim gównem, kurwa. M4. Ja pierdolę, powinieneś się wstydzić. Co oni wam dają w ogóle? Co za sprzęt? Ja pierdolę. To są kpiny, kurwa, z żołnierzy. Ja nie mówię, że to jest zła broń, no ale wiecie. Ale bez jaj, nie? Czekaj, ja muszę tego chuja znaleźć i wziąć jego CKM-a. Tylko ja, kurwa, nie wiem, gdzie on dokładnie upadł, gdzie jest jego ciało. I w tym jest problem mały.
Czekaj, no gdzieś tu do niego strzelałem, no i gdzieś tu upadł, gdzieś coś upadł. Ten skurwiel. Chyba tu gdzieś upadł. Chuj cię wie tam, nie pamiętam już. Nie mam głowy do takich rzeczy. CKM-a wziął. Tego buraka. Dobra, chuj, bez TKM-a na razie. Porządzimy. Bym se postrzelał, kurwa. Z jakiejś lepszej broni. A tam nie leżą? W tych krzakach, kurwa. O, ładuj się. Wytrzymałość. Nie, kurwa. Chuj, gdzieś znikł w pizdu. No, co mam zrobić? Wysadzić to?
Dobra, Doyle, jestem przy ciężarówce.
Podłącz PDA do nadajnika. Przekazuję ci teraz współrzędne.
No.
Jack, zgłoś się, Jack!
No. I co? No i co? Wyeliminuj krowa i przekaż jego adres. No. Zresztą on zabity jest.
Jack!
O. Już tutaj leży?
To położenie budynku, w którym produkują mutagen.
Ja pierdolę.
Wygląda na to, że miał sekwencję uzbrojenia taktycznej atomówki, na wypadek, gdyby musieli zacierać ślady. Dzięki, Crow. Ułatwiłeś sprawę.
O tak, jestem pewien, że to będzie bułka z masłem.
No pewnie, że tak. No to będzie fajny film. Pornosy normalnie.
Obserwuj dżunglę, Jack.
<laughs>
Teraz możemy chwilę pogadać. Podziel się jakimiś informacjami.
Krieger był szefem badań w Departamencie Obrony. Specjalizował się w genetyce. Sekcja zwiększania ludzkich zdolności bojowych.
Trigeny.
Zgadza się.
A co ma do tego CIA?
Wywiad wojskowy oskarżył Kriegera o nieautoryzowane testy na ludziach. Odszedł do sektora prywatnego. Wysłaliśmy więc Doyle'a jako asystenta, aby miał oko na jego pracę.
Mamy powstrzymać Kriegera czy uratować Doyle'a?
Jestem tu, aby te stworzenia nie wydostały się z wyspy. Zabrałam cię, bo możliwe, że będę potrzebowała pomocy.
Więc jestem tu tylko na doczepkę.
Dobry chłopiec. Doyle wspominał, że jest tu gdzieś baza najemników. Złóżmy im wizytę.
Nie ma problemu.